Cześć. Chciałbym dzisiaj porozmawiać chwilę o patchu jeden trzy do Last Epocha. Patch ten ukazał się kilka dni temu. Poświęciłem na ogranie go cały ostatni weekend i mam kilka wniosków. Niestety, jak możecie zobaczyć w tytule filmu, uważam, że po tym patchu Last Epoch stał się niestety troszkę gorszą grą niż był w patchu jeden dwa. Nadal grało mi się na tym patchu bardzo dobrze, natomiast zmiany, które zostały wprowadzone, niestety wyszły jak wyszły, przez co, przynajmniej w moim odczuciu, lepiej bawię się w patchu jeden dwa. I to swoją drogą jest ciekawa kwestia, bo to nie wynika z tego, jaki nowy content został dodany do tej gry. W patchu jeden trzy E H G dodało dwie takie duże rzeczy. Pierwsza to oczywiście dziesiąty akt do kampanii. Jest to solidnej wielkości akt z sensowną różnorodnością zonów, z bardzo dużą ilością nowych typów potworów. On oczywiście rozwija fabułę gry dalej i co do niego mam pozytywne odczucia. Widać, że te nowe lokacje, one mają wyższą jakość niż te poprzednie i przejście tego fragmentu kampanii było ciekawe. Pomimo tego, że to był sam koniec kampanii i miałem już nawet ochotę iść na monolity, to z przyjemnością przeszedłem sobie akurat ten fragment. I to procentuje też na całą grę, że przez dodawanie tego nowego kontentu do kampanii oni rozwijają też to, co dzieje się potem w endgame'ie, gdzie te layouty, które były używane w kampanii, potem pojawiają się na monolicie i to rzeczywiście zwiększa różnorodność. Ten aspekt jest dobrze zrobiony, podoba mi się design tych nowych zonów, to zresztą stoi na wysokim poziomie Last Epochu, gdzie oni używają tego tła za areną po to, żeby jakoś ciekawie przedstawić zon, w którym się znajdujemy i wydaje mi się, że ciężko mieć do tego zastrzeżenia. Drugą największą rzeczą, którą dodali do tego patcha, jest ta nowa mechanika ligowa, czyli te dinozaury. Działa na takiej zasadzie, że podczas robienia monolitów i też zwykłych zonów możemy natrafić na taki szpon. Gdy klikniemy na ten szpon, to za pierwszym razem zostaniemy przetransportowani do czasów prehistorycznych, gdzie spotykamy nowego N P C-a, który od razu, bez żadnego odkrywania, ma spory asortyment przedmiotów, które możemy kupić. Te unikaty są bardzo ciekawe i są też bardzo potężne. Oczywiście, żeby je kupić, musimy nafarmić odpowiedniego currency, które zdobywamy przez zabijanie potworów powiązanych z tą mechaniką. Ale na końcu tej lokacji, do której wchodzimy na początku, walczymy z bossem dinozaurem, którego potem możemy ewoluować w taki sposób, jaki chcemy. Czyli wybieramy mu jakąś część ciała, którą na przykład wyrośnie, która jest powiązana z odpowiednią nagrodą, którą potem dostaniemy. I kolejnym razem, gdy spotykamy ten szpon, już nie wchodzimy do tej lokacji, tylko musimy trzy razy zabić tą bestię, którą sobie tworzymy i dopiero potem możemy znowu wejść do tej jaskini i wybrać jej kolejną część. Początkowo można to zrobić mniej razy. Na endgame'ie przy korupcji trzysta odblokowujemy Woven Echo, które po wyczyszczeniu pozwala nam jeszcze bardziej ewoluować tą bestię. Z tą bestią też jest powiązana mechanika unikalnego amuletu, który jest bardzo potężny, który zdobywamy za każdym razem, gdy zabijamy w pełni ewoluowaną bestię. I ten amulet, oprócz tych świetnych statystyk, które daje, powoduje, że ta bestia, którą sobie złożyliśmy, jest przyzywana, gdy walczymy z bossami lub rare potworami. Osobiście nie zgłębiłem się jakoś mocno, jak można stworzyć tą bestię, zwłaszcza że w endgame'ie to idzie jeszcze dalej, bo możemy właśnie szerzej ją rozwinąć, ale jest to ciekawy feature. Właśnie tak działa ta mechanika ligowa. Ona nie jest takiej skali, jak to, co było dodane w jeden dwa, natomiast ona ma bardzo dużo ciekawych elementów, które urozmaicają grę. Na przykład właśnie te Primal unikaty, które łączą się też z Primal afiksami, czyli afiksami T osiem, które są jeszcze potężniejsze od tego, co było dostępne w grze. Natomiast trade-offem jest to, że możemy mieć tylko jeden taki afiks lub jeden unikat od tego N P C-a. I te afiksy to jest dopiero początek, ale to widać, jak to urozmaica różnorodność buildów, albo jak potężne to może być. Gdzie na przykład widziałem, że na Void Knightie grając pod cyklon można zrobić afiks T osiem, który redukuje koszt channelowania cyklonu o sześćdziesiąt osiem procent, dzięki czemu obrażenia na cyklonie są w tej lidze absurdalne, jeżeli długo się kastuje. No takich interakcji jest cała masa, które pewnie jeszcze będą odkrywane, im dłużej ludzie będą wchodzić w interakcję z tym systemem. Więc ten system jest nadal jakby takim kolejnym klockiem do całej budowy tej gry i ta budowa tej gry działa na tyle świetnie już po patchu jeden dwa, że z tej perspektywy no ten patch jest dobry, no bo on rozwija tą bazę. Ale sama w sobie ta mechanika ligowa, ona nie jest jakaś niesamowita, no mam do niej bardzo ambiwalentne odczucia. No zabijamy jakiegoś dinozaura, czasami możemy wejść na arenę z nim i tyle. Natomiast problemem jest to, jakie są efekty, które ten patch wprowadził na całą grę. I to, jak ta mechanika ligowa została udostępniona graczom. Patrzmy na to w kontekście samej tej mechaniki ligowej. Ona działa na takiej zasadzie, że musimy trafić na ten trigger, czyli na ten szpon, który pojawia się na mapie, po to, żeby ją striggerować. W momencie nagrywania tego materiału wydaje mi się, że ten szpon nie ma stuprocentowego spawn rate'u. A jeżeli ma stuprocentowy spawn rate, to jest to tak zaimplementowane, że robiąc echa, tu nie ma czegoś takiego, jak było w patchu jeden dwa, gdzie pojawiły się te tomby. W patchu jeden dwa robiąc echo, tomby pojawiały się praktycznie zawsze. Rzadko mi się zdarzało, żeby robiąc dane echo, nie natrafił na tego tomba, że miałbym możliwość go zrobić. W patchu jeden trzy z tymi szponami notorycznie zdarzały się momenty, gdzie robiąc echa w ogóle nie trafiałem na ten szpon, idąc po prostu do obiektywu. I nawet gdy próbowałem forsować się do tego, żeby szukać tej ligowej mechaniki, to często nie mogłem tego po prostu znaleźć, bo nie został umieszczony indykator, który pokazywałby, gdzie to się rzeczywiście znalazło na mapie. I to powoduje ogromne problemy. No bo raz, że to zastąpiło tomby, przez to tomby są teraz o wiele rzadsze. Oczywiście możemy zjuicować sobie to, jak często one się pojawiają, inwestując w odpowiednie pasywy. Natomiast to powoduje taki efekt, że mamy mniejszy dostęp do tej mechaniki. I nie pomaga tutaj też to, jaka jest forma tej ligowej mechaniki, że właściwie raz na cztery razy mamy tylko tą jaskinię z dodatkowymi potworami, że rzeczywiście czujemy, że robimy tą mechanikę, bo większością encounterów z tą ligową mechaniką jest po prostu zabicie tego dinozaura, który wychodzi z tego szpona nam na mapę i wtedy dostajemy to, co sobie tam wybraliśmy z rewardów, gdy go zabijemy. To jest bardzo mało jak na ligową mechanikę. No ja się nie przygotowywałem na to, że to będzie jakiś niesamowicie złożony system, natomiast zaczynając grać w tego patcha, myślałem, że ta jaskinia z tym potworem to będzie coś defaultowego.
A nie będzie jeszcze tej dodatkowej przerwy, że musimy zabijać tą bestię. I to się nakłada z tym, że nie zawsze trafiamy na ten szpon. Co powoduje, że efekt na całą grę jest taki, że mamy wrażenie, że po prostu w tych echach jest mniej do robienia, bo jest mniej tombów, a ta bestia się nie pojawia. I to można by wyjaśnić, że im jesteśmy dalej, tym mamy większy dostęp do Woven Echoes, no bo u tego vendora z mechaniki ligowej można też kupować currency do tej poprzedniej mechaniki ligowej. A są dodane echa, które podobnie jak niektóre z ech związanych z tombami, juicują nam okoliczne nody na monolicie, przez to jest więcej tych bestii, przez to jest więcej ligowej mechaniki, przez to jest większy młyn. Już widziałem, że są strategie z jednym specyficznym echem, właśnie tym, który wymaga Corruption trzysta, że to daje bardzo dużo tego ligowego currency, którym właśnie możemy napędzić resztę mechanik. Więc jest punkt, w którym to zaczyna lepiej działać, ale to nie zmienia faktu, że na początku monolitów jest bardzo blado z tym. I ja miałem ogólne wrażenie, że progresja nie jest tak dynamiczna, jak była w jeden dwa. Jak dla mnie to na jedną echo powinny się pojawiać cztery te szpony, a nie jeden. Także można było zrobić jedną ewolucję na jednym echo, które robimy. Wtedy byłaby dynamika progresji. A tak jak teraz jest zrobione, ja często czułem, jakbym nie grał na nowej lidze. Tylko grałbym na jakimś znerfionym monolicie, bo jest mniej tombów. No, to jest kwestia mechaniki ligowej. Można by dyskutować, czy ona jest dobra, czy nie, ale baza gry powinna technicznie rzecz biorąc zostać taka sama. Ale tutaj też są problemy związane z tym, że pojawił się nowy akt, akt dziesiąty, który ma nowe mob typy. Ja mam wrażenie, że E H G w tym patchu zrobiło rebalans gry. Rebalans na korzyść przeciwników. To już było czuć trochę na początku kampanii, że miałem wrażenie, że potwory jakoś dziwnie dużo zadawały obrażeń. Zwłaszcza to było widać na przykładzie czempionów, które teraz są w grze. One czasami są po prostu absurdalne. Nie tylko na kampanii, czasami też na monolicie, zwłaszcza gdy taki czempion jest possessed przez ducha z tomba. Tego typu potwory zadają niesamowite obrażenia. Myślałem, że to wynika z tego, że tym razem postanowiłem zacząć magiem, docelowo Spellblade'em pod Shatter Strike. I rzeczywiście, gdy na kampanii już zrobiłem taki zarys mojego buildu, no to uruchomiło się to, co było wcześniej w Last Epochu, że te buildy są niesamowicie mocne względem tego, jak działa kampania i udało mi się prosto przejść. I na początku monolitów było w miarę ok. Natomiast im dalej szedłem w korupcji, już od korupcji dwieście, gdzie nawet grając w poprzednim sezonie łotrzykiem pod Heartseekera, na którym jakoś nie interesowały mnie mocno warstwy defensywne, pomimo że coś tam miałem, dopiero gdzieś koło korupcji trzysta zacząłem czuć, że jestem zdecydowanie za słaby na to, żeby robić te monolity. Tym razem na tym moim Spellblade'zie, oczywiście to jest Spellblade, doczytałem, że ta klasa raczej jest squishy po nerfach wardu, natomiast tak czy siak dosyć mocno inwestowałem w defensywę i już na korupcji dwieście zaczęły mi się jakieś losowe one-shoty. Bo to jest właśnie moim zdaniem największy problem tego patcha. Ta gra jest tak zrebalansowana, że to uczucie takiej trochę powiem to wprost, takiej tandety, która jest w Last Epochu, z tym jak działa ten system walki, że ta tandeta, ona jest teraz wyjęta na pierwszy plan przez to, jak działają niektóre mechaniki na tych potworach. Czy to są potwory, które zostały dodane właśnie w akcie dziesiątym, tak na przykład te pszczoły, które robią absurdalne obrażenia swoją szarżą, czy to są te Swarmblade'y z ligowej mechaniki, czy to jak działają niektóre mechaniki na echach, tak na przykład to echo na Sulfur, gdzie się notorycznie dostaje jakieś one-shoty, to jak działają niektóre typy potworów, które pojawiają się na tych echach, jak na przykład właśnie te czempiony, o których mówiłem wcześniej, w tym patchu zadają monstrualne obrażenia. To uczucie tandety zostało wyolbrzymione przez ten rebalans. To było już wcześniej trochę w Last Epochu, tak, że zdarzały się takie rzeczy, że dostajemy jakimś skillem, który ma taką dziwną animację, ani nie ma jakiegoś efektu dźwiękowego. Zresztą o tym chyba narzekałem trochę w moim poprzednim materiale, że jest właśnie ten junk, ta tandeta, że to jest rzecz, na którą oni muszą koniecznie popracować, żeby ta gra stała się jeszcze lepsza. No ale tym rebalansem, tym, że te potwory zadają tak dużo obrażeń, to się jeszcze bardziej wyolbrzymiło i dlatego mi się w ten patch grało o wiele gorzej. I możecie powiedzieć, że no tak, przecież grałeś z Spellblade'em, no to byłeś pewnie papierowy. Nawet gdybym przyjął tą argumentację, że gram Spellblade'em, to nadal jest to chyba problemem, że ja inwestując absolutnie każdy punkt defensywny, jaki mam na drzewku pasywów, nosząc Red Ring, nosząc Null Portent, czyli zbroję, która daje dwadzieścia procent damage reduction, mając bardzo mocny gear, jestem one-shotowany na korupcji trzysta przez losowe potwory i jestem one-shotowany przez praktycznie każdy atak Harbingerów. To w ogóle jest jeszcze inna kwestia, że rzeczywiście mam wrażenie, że wszystkie bossy, za wyjątkiem Aberrotha, zostały jakoś mega zbufowane w tym rebalansie, że one zadają jakieś chore obrażenia na swoich umiejętnościach. Zwłaszcza to widać na Harbingerach, gdzie właściwie każdy atak na Harbingerze jest teraz one-shotem. Bo o ile ogólnie została zrebalansowana gra, to mam wrażenie, że są elementy, które zostały tak jak były. A tymi elementami są Nemesisy, Exile Mage i Aberroth. Nemesisy i Exile Mage stanowią dla mnie na mapie mniejsze zagrożenie niż niektóre z białych potworów, które teraz pojawiają się na tych echach. Aberrotha tankowałem mordą, nie zabrał mi jednym uderzeniem więcej niż pół życia. Moim obecnym buildem mogę wejść na Uber Aberrotha i normalnie robić do niego podejścia, odpowiednio stosując mechaniki defensywne i utrzymując self-buffy na sobie, jestem w stanie tankować niektóre z jego ataków, na, jak na przykład jego uderzenia flailem, albo te lodowe kulki. Nie wydaje mi się, że było tak, że moja postać jest właśnie papierowa i narzekam na one-shoty, dlatego że akurat wybrałem Spellblade'a. Jeżeli moja postać jest w stanie utrzymać się na Aberrothie, yy, zakładając, że dobrze gram, ale jestem w stanie przeżyć niektóre z ataków na Aberrothie, to coś jest moim zdaniem mocno nie tak z tą grą, jeżeli jestem w stanie być zone-shotowany na korupcji trzysta przez niektóre białe potwory albo mechaniki na bossach. Coś tu jest nie halo. I to jeszcze bardziej wyolbrzymiło to uczucie Last Epocha tego rozwalenia balansu. Oni mówią często w wywiadach, że oni chcą, żeby ta gra była bardziej zbalansowana, żeby nie było tego takiego uczucia. No niestety ten patch spowodował, że gra jeszcze bardziej się rozstroiła. I ta tandeta, o której mówiłem wcześniej, to teraz jest na pierwszym planie. Pytałem ludzi, którzy też grali w Last Epocha w tym patchu i wydaje mi się, że wszyscy mają podobne odczucia. Warstwy defensywne w tej grze są teraz w jakimś ogromnym chaosie. I tak wiem, że są buildy, którymi można grać na H C, jak na przykład Sentinel Paladin. Oczywiście da się skalować defensywę, ale to nie zmienia faktu, że niektóre postacie albo ogólne odczucie z tej gry jest takie, że balans się rozstroił. I mnie osobiście to trochę zdemotywowało do grania na tym patchu. No bo jeżeli moja postać, gdy jestem całkowicie zinwestowany w defensywę, no Spellblade jest Spellblade'em i rozumiem, że może akurat tak trafiłem, ale uważam, że ta gra powinna być tak zbalansowana, że jeżeli ktoś chce zainwestować w defensywę, to na każdej klasie może to zrobić. A ja w tej chwili mam wrażenie, że moja inwestycja w defensywę jest bez sensu, bo i tak jestem one-tapowany. Jakby nie czuję tego, że wraz z rozbudową mojej defensywy staję się twardszy na tej danej korupcji. Raczej robię tę korupcję dlatego, że mam większe obrażenia i wszystko one-shotuję. A i tak potrafię być sam zone-shotowany. W tej chwili ta gra daje mi uczucie, że moja inwestycja w defensywę jest bezsensowna. Nie podoba mi się to. Bo ja osobiście uwielbiam w hack and slashu, gdzie jest właśnie ten balans tego, że inwestujemy w defensywę i inwestujemy w obrażenia, i inwestujemy w szybkość naszej postaci i tymi sposobami skalujemy nasze osiągi. W tej chwili w Last Epochu mam wrażenie, że raz, że przez to, jak są zrobione warstwy defensywne, czy też jak one są zbalansowane, jest ciężko w to bardziej zainwestować na inny sposób niż używając unikatów albo grając specyficznymi klasami, które po prostu przez to, jak są zdesignowane, lub najczęściej są klasami, które były właśnie ostatnio zmienione, że grając tymi klasami mamy jakieś sposoby na to, żeby rzeczywiście dać sobie radę. I dwa, to uwypukla problem tego, jak w tej chwili działa system endgame'owy. No bo teraz w Last Epochu system gearowania już jest załatwiony. W patchu jeden dwa zostało to zrobione fantastycznie, okej, ale teraz nadal zostaliśmy z tym systemem Corruption. I wydaje mi się, że to jest rzecz, która powinna być jakoś okiełznana, bo ona jest prowodyrem tych wszystkich efektów, które powodują, że to skalowanie tak się wymyka spod kontroli. I to widać na przykładzie Aberrotha. Aberroth został taki, jaki był po poprzednim patchu. To właśnie jego użyłem jako punktu odniesienia, na którym można zobaczyć, jak się rozstroiły ilości obrażeń zadawane przez przeciwników. I wydaje mi się, że im by było o wiele łatwiej, gdyby zaczęli balansować tą grę tak, że mają jakieś tiery tego corruption, przynajmniej do bossów i do uber bossów, a dopiero po tych tierach corruption, pod które balansują, jest ta mechanika tego nieskończonego procentowego skalowania, które tak fluktuuje od pięćdziesięciu do dwustu do tysiąca procent. Jeżeli ktoś chce grać taki endgame, to proszę, ale wydaje mi się, że balans tego bazowego endgame'u, którego doświadczy dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy chcą wejść w interakcję z bossami i uber bossami, a nie tej części community, która potem puszuje jeszcze dalej, żeby dojść do dwóch tysięcy, trzech tysięcy corruption. Ten fragment gry moim zdaniem powinien być usztywniony, bo w tej chwili wydaje mi się, że będzie im ekstremalnie ciężko zbalansować ilości obrażeń zadawane przez przeciwników względem tego, jak działają warstwy defensywne na tych klasach i co pozwalają robić unikalne przedmioty. No niestety, jeżeli jesteśmy już na poziomie, że gra ma świetny system lootu, teraz trzeba zająć się takim balansowaniem i to pod tym kątem trzeba patrzeć na Last Epocha.
Czy oni ulepszają to, czy nie. I stąd właśnie jest mój wniosek, że ten patch jest ostatecznie minusem dla tej gry. Mechanika dinozaurów ujdzie. Nowy akt jest spoko, ale trzeba okiełznać balans w tej grze, żeby ona mogła wejść na kolejny poziom. Bo gdy okiełzna się balans, równocześnie zmniejszy się impact tych efektów tej tandetności, która jest wynikiem samego systemu walki w Last Epochu, który no też, on też powinien być ulepszony. To samo mówiłem w moim poprzednim materiale o patchu jeden dwa. To jest rzecz, którą oni muszą naprawić i może teraz jak dostaną kasę od Kraftonu, to będą mieli zasoby na to, żeby to jeszcze ulepszyć. Ale jeżeli balans będzie połączony z tą tandetnością, to ciężko będzie czerpać jeszcze lepszą przyjemność z Last Epocha niż to, co było w patchu jeden dwa. No bo oni mogą dać właśnie nowe mechaniki, jak te Primal Affixy, ale jeżeli bazowe odczucie zgrania na tych monolitach i na tym endgame'ie i wchodzenia w interakcję z tymi potworami zostanie na takim poziomie albo będzie się nie daj Boże jeszcze pogarszało, to przyjemność z grania w Last Epocha będzie spadać. I wydaje mi się, że to jest tyle. Na ten moment zakończyłem sezon w Last Epochu. Nie zabiłem tego Ubera Aberrotha. Gdybym go ostro przygrindował, to myślę, że już z tym gearem, który mam, byłbym w stanie to zrobić. Natomiast widzę, że do farmienia kolejnych ulepszeń na tym buildzie, którym gram, wymagało pewnie kilkunastu godzin farmy. Tak to zrobiłem na moim Void Knightie ostatnio. A prawdę mówiąc, nie mam ochoty robić tego w obecnym stanie gry, gdzie robiąc echa na moim buildzie z tymi itemami, które mam, gdzie mam właśnie Red Ring, mam Null Portent, jestem full zainwestowany w defensywę, potrafię dostawać takie one-shoty, nawet nie na korupcji, która jest wymagana na Aberrotha, tylko na dużo niższej. Po prostu nie czuję przyjemności z grania, gdy jestem tak one-tapowany. Ja gram na softcore, ale ja gram buildami na softcore, które działają na hardcore i ja lubię grać twardymi postaciami. Jeżeli gra nie pozwala mi na zainwestowanie w defensywę, to po prostu nie bawię się dobrze w hack and slashu. A to właśnie spowodował ten patch. Ale nie przekreślam Last Epocha. Na pewno zagram na przyszłym sezonie, jestem ciekawy, w jakim kierunku to dalej pójdzie, ale pewnie znowu zagram Sentinelem, bo wolę nie ryzykować z warstwami defensywnymi w tej grze i zrobię sobie pewnie jakiegoś paladyna. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym patchu. Może ja mam jakieś przewidzenia, że akurat wybrałem tego Spellblade'a, a może w jeden dwa już tak ta gra działała, a nie czułem tego na Void Knightie, ale z tego, co rozmawiałem z ludźmi, wiele osób podziela tą opinię. Także na dziś to tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie. W tym tygodniu będzie jeszcze jeden materiał o poe dwa. Więcej kontentu wkrótce. Cześć.